Jeżeli nie możesz sobie dać rady ze swoim wewnętrznym krytykiem, który dosłownie pastwi się nad tobą, cały czas wypominając ci twoje błędy czy porażki, krytykując jakieś twoje działania czy zachowania i w ten sposób powstrzymuje cię przed działaniem albo odbiera ci całą pewność siebie, to uświadom sobie, że ten wewnętrzny krytyk to jest tylko jakaś część twojej osobowości. Nie identyfikuj się z nim, bo masz jeszcze całą masę innych części. I ta część, z którą warto, żebyś się skontaktowała albo skontaktował, to jest taka część wspierająca i kochająca, którą każdy z nas w sobie ma. Możemy sobie tę część nazwać wewnętrznym rodzicem wspierającym albo jakąś taką częścią kochającą, która nas wspiera i wprowadzi, i prowadzi. Nieważne, jak sobie to nazwiesz, ale ważne, żeby z tą częścią złapać kontakt. I w momencie, kiedy ten krytyk rzeczywiście przypuszcza zmasowany atak i robi się naprawdę bardzo wredny, wtedy warto skontaktować się właśnie z tą drugą częścią i zapytać ją, co ona wtedy w tym momencie ma do powiedzenia. I posłuchać jej. I złapać też inną perspektywę. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, to zapraszam do lektury mojej książki Czuła dla siebie, żyj wolna od presji i lęku. Tam jest bardzo dużo o tej właśnie wspierającej, kochającej części, którą każdy z nas w sobie ma. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Trzaskowska.